No.
3, 2, 1.
Witam serdecznie. To jest wybitnie niecykliczny, kabaretowy podcast serwisu MyApple. Wersja, tak, bardzo cenzurowana.
Wideo. Ocenzurowana.
Tak, jakbyście słyszeli, co my tutaj mówimy poza anteną. MacGadka TV. Dlaczego się tutaj spotykamy? Otóż w ostatnim odcinku MacGadki mówiliśmy o monitorze, o tym tutaj pięknym monitorze, tak, LG 5K, ale no stwierdziliśmy, że opowiadanie w podcaście audio o monitorze no jest cokolwiek dziwne. Pamiętacie, jak Zdzichu podał taki cały zestaw parametrów na co jest temu monitorowi, dlaczego on jest taki świetny. Teraz chcieliśmy pokazać, jak to się go tak no, używa.
Przy okazji psując te dokładne opisy i tak dalej, bo my pokażemy tyle, co my pokażemy.
Tak, jak się go dotyka, my go dotkniemy. Ja wypalcuję za sekundkę Miłoszowi tutaj ekran tego monitora. Działa to tak. Mamy monitor. Mamy MacBooka Pro, koniecznie tego nowego, bo musi mieć złącza Thunderbolt, czyli żeby to było, no żeby po prostu to było fajne. Wszystkie inne poprzednie MacBooki Pro, generalnie jakieś komputery z Thunderboltem zadziałają, ale tylko przez przejściówkę i nie będzie to takie fajne, jak za sekundę pokażemy. A tutaj mamy ten monitor.
Dokładnie tak.
No i dobra, przychodzimy do domu, stawiamy. Co musimy mieć? Tam z tamtej strony do tego monitora jest podłączony kabelek ten właśnie Thunderbolt. Proszę bardzo. I podłączamy go jedną wtyczką. I przypomnijmy, ta wtyczka przenosi nam kilka rzeczy.
Tak, przenosi obraz z komputera oczywiście na monitor, przenosi obraz z kamery z monitora na komputer, przenosi z komputera na monitor dźwięk. No i jeżeli mamy powpinane z tyłu urządzenia, to wszystko to, co tam jest, przenosi z powrotem do komputera, także to żyje.
Dane. Tak, no i proszę bardzo, włączyliśmy jednym kabelkiem. No i teraz najlepiej się tego używa tak, że ten komputer można zrobić tak i postawić go gdzieś w rogu. Tu postawić zewnętrzną klawiaturę,
Myszkę, kładzik i lecimy.
kładzik i używać. Może pokażemy to, co ja wspomniałem w podcaście, czyli tą z tą taką płynnością.
Tak, no działa to mniej więcej tak.
Jedziemy.
Ja nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że to będzie widać. Tak, ja się teraz będę uczył obsługi touchbara, więc może mi to nie do końca płynnie wychodzić, ale działa to mniej więcej tak, że jak zrobimy tak Mission Control, to nie jest do końca płynne. Okej, może w tym momencie było, bo są dwa okna.
Bo są dwa okna. Ale pootwierajmy tych okien trochę i zobaczmy, co się stanie.
Dobra, to ja też będę się uczył, jak to się robi, czyli... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze, mam otwartych 10 okien Safari i działa to...
Fauram już znika.
A czekaj, bo on cały czas otwiera.
No. To drodzy słuchacze, jak chcecie kiedyś zobaczyć, jak Macintoshe umierają, to zawsze jak dzieciaki szkolimy i pokazujemy dzieciakom Command N, one w pewnym momencie odkrywają, co się stanie, jak w Finderze nacisnę 200 razy Command N. Polecam.
Tak.
Niezależnie od komputera.
Dobra, klikam ten Mission Control.
Kliknąłeś? Nie, <laughs> jeszcze raz.
Nie, przysięgam, że kliknąłem. O, zdążył wrócić. Tak,
Tadam!
to wynika z tego też, o czym mówiliśmy w nagraniu, że to jest najprawdopodobniej zrobione tak, że monitor jest wyprodukowany na 5 lat.
Na 10.
Poprawnie, na minimum 5 lat. Monitor jest zrobiony tu i teraz, tak, końcówka 2016 roku, a komputer, no to też tak można powiedzieć, obudowa, karoseria, buda już jest, a wnętrzności, ten silnik w tym samochodzie Apple będzie poprawiało, no nie wiem, co roku, co półtora roku.
Już jest.
No i zakładam, że to, co teraz zrobiłem na komputerze z 2018 roku, zadziała płynnie.
No tutaj trzymamy kciuki za Intela, żeby w końcu wróciła wydajność wbudowanych kart graficznych, szczególnie w przypadku trzynastek. Natomiast Michał, przypomnijmy, monitor na 10 lat, gwarancja na rok, ale jak macie na przykład 15-calowy komputer, to możecie sobie kupić dwie takie matryce, jak wam jedna padnie, to na jednej będziecie pracować, drugą dokupywać wahadłowo, damy radę.
A zapytam się już o taką rzecz, czy to ta sztuczka, którą tutaj zrobiłem, czyli z tym mnóstwem okien Safari i wyświetlaniem, czy to na MacBooku Pro 15-calowym zadziała płynniej?
Aha. Zadziała płynniej, bo tam masz osobny, znacznie bardziej wydajny chipset graficzny.
Mhm.
No ale tak jak mówiłem, generalnie każdy komputer da się zabić odpowiednio dużą ilością okien. Niestety tak to działa, tak? Natomiast jeżeli kupujecie 15-calowego MacBooka Pro, albo jeżeli kupujecie iMac'a z Retiną, to zróbcie sobie tę przysługę i dopłaćcie te kilkaset złotych, te 3% wartości sprzętu dopłaćcie, żeby nie zabiło wam 10 okien, tylko trochę więcej, tak?
Tak, jeszcze taka uwaga, bo to też mówiliśmy w nagraniu audio odnośnie wielkości komputera i odnośnie tej przenośności, bo o ile jak przenosimy komputer do domu, podłączamy go do monitora, tu mamy zewnętrzną klawiaturę, zewnętrzną, znaczy Gładzik i myszkę, to to, jakiej wielkości jest ten komputer, no powoli traci znaczenie.
Tak.
No i fajnie by było, jakby on przenośnie był jak najmniejszy.
Dokładnie tak. Dlatego to jest to, o czym też mówiliśmy w MacGadce. Ja w tej chwili mam duży dylemat. Czy się przesiadać na 15, bo to wiecie, płachta, cięższe, czy używać jednak tej 13, bo ta 13, przypomnijmy, nowy macbook Pro 13 to z grubsza jest MacBook Air, jeśli chodzi o ciężar. To jest naprawdę fajny komputer i jest spora różnica, jak biegacie. Ja mam czasem taką pracę, że biegam po różnych piętrach biurowców i innych dziwnych rzeczach z MacBookiem. To nowy macbook Pro 13-calowy, a stary macbook Pro 13-calowy, z Retiną oczywiście, to jest duża różnica, słuchajcie, więc ja jestem zakochany w tym zestawie, tylko no nie mogę tak expose robić jak Michał. Wtedy sobie nastrój mi siada, tak?
<laughs> Tak, no dobra, podsumowując, słuchajcie, to tak naprawdę ten jeden kabel to jest jedna z większych zalet postępu technologicznego, tego, że dorobiliśmy się właśnie tego złącza Thunderbolt w najnowszych komputerach i który możemy podpiąć jednym kablem do najnowszego monitora.
Dokładnie tak.
Kiedyś 3 kable, potem 2 kable, teraz jeden kabel.
Dwa kable. No i wiemy, co będzie dalej.
No potem, <laughs> no nie wiem jak to zrobić, ciężko redukować dalej, tak? Ale to, że jest ten obraz dany i zasilanie teraz jednym kablem, to naprawdę jest ogromna, ogromna wygoda.
Jedziemy.
Jedziemy.
Tylko daj mi, tam jest główna kamera, patrz na Jolę, jakby co?
Ja nie wiem, co ja... A to nie jestem w stanie tak się z tym.
3, 2, 1, ble, ble, ble.
Chcielibyśmy kilka słów o tym powiedzieć teraz, jak ten monitor, no, użytkuje się też, użytkujesz na co dzień.
Jak funkcjonuje? Tak, no więc to jest to, o czym mówiliśmy w MacGadce, że to jest monitor dla osób trochę wyższych, pozbawiony wad iMac'a. Nie trzeba podstawiać encyklopedii, zobaczcie.
Wbrew pozorom, jak weźmiesz palce, to on dalej się zostanie, tak?
Tak, to się trzyma, tak? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to standardowe iMacowe ustawienie kąta. No i to, co pytał Zdzichu w trakcie nagrania, czy monitor ma pivot? No nie ma, można tylko delikatnie tutaj o kilka kątów go przemieścić, co szczerze powiedziawszy bardziej chyba przeszkadza niż pomaga, jak ktoś ma prosty stół w domu.
Ale nie, to jest pomocne, jak ktoś ma nierówną podłogę na przykład. Ma dom na zboczu wybudowany i majstrowie nagle tak nie pomagali budować tego domu, tylko przeszkadzali.
Na przykład.
Dobra, no i teraz obróćmy go, żeby zobaczyć, co on ma.
Dobra.
Ciężki jest wbrew pozorom.
Ale i tak przy iMacu to słuchajcie, leciuśki, albo przy starych matrycach Cinema Display zalanych aluminium, to ten plastik na górze pomaga w niektórych względach.
Dobrze. No i działa to tak, tak jak już pokazywaliśmy wcześniej, że tu jest jeden kabelek, którym przyłączyliśmy komputer do monitora.
To złącze jest oznaczone specjalnie.
Tak? I mamy 3 złącza, do którego możemy podłączyć cokolwiek.
Cokolwiek. Na przykład dysk twardy. Ja zawsze w kieszeni noszę, tak.
O, i Miłosz przez przypadek ma ze sobą taki dysk twardy.
No i wpinamy ciach od razu.
No i to
Dysk nam się zamontuje na komputerze.
jak zwykły dysk USB jest, skąd się zamontuje na komputerze. No i problem jest tylko taki, mimo że trzeba mieć blisko sklep mięsny po to, żeby kupić ten kabelek.
Tak.
To jest problem roku 2017, o którym nie będziemy za rok, dwa, trzy pamiętać, no ale dzisiaj to może być drobny problem.
Tak.
To jest zwykły, tutaj jest takie złącze, no tak jak się podłącza do dysków, a z drugiej strony mamy złącze USB-C. No chwilowo wiem, no, o czym trzeba pamiętać, żeby sobie korzystać z tego monitora w sposób...
No właśnie to chcę... Naturalny, taki sprawny. To chcemy Wam pokazać, bo my o tym dużo mówimy. Ja o tym ciągle mówię w MacGadce, a teraz mam okazję Wam to, słuchajcie, pokazać. Zobaczcie.
Teraz będzie ujęcie, jak Miłosz biegnie do tego sklepu mięsnego, kupuje.
Tak. <laughs> Mam ten dysk. Dysk ma wtyczkę USB-C. Z drugiej strony ma wtyczkę USB tam chyba B jakieś do dysku. No i to teraz fajnie wygląda, słuchajcie, tak jakbyśmy się tutaj specjalnie przygotowywali. Mamy takie coś. Ale ten dysk fabrycznie, tak jak go kupiłem, tak, pierwotnie, on wyglądał tak. On był przez producenta dostarczony z kabelkiem starym, do starych Maców, do tych Maców tam, wiecie, sprzed 15 lat, tak? W 2016-2017 roku nie musicie wbrew pozorom kupować przejściówek, bo przejściówka Apple'owska będzie biała, będzie brzydko wyglądać, a poza tym będzie dość droga. Możecie pójść, jak my to mówimy z Michałem, do sklepu mięsnego za rogiem albo przez internet sobie kupić, to wam przywiozą. Sam kabel. Kabel kosztuje grosze i sprawia, że wasz stary dysk staje się nowy. Choć nie traktujcie tej porady w kontekście backupu jako właściwej.
Tak, no i tutaj proszę bardzo, tykamy i ten dysk może tutaj sobie na stałe mieszkać, tak?
Siedzieć z tyłu, tak.
A jeszcze takie mam już pytanie do Ciebie, bo załóżmy, że ten dysk mieszka tutaj na stałe. Ty przychodzisz z MacBookiem Pro, podłączasz i jest efekt natychmiastowego podłączenia dysku.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Rozumiem. Czy monitor jest przezroczysty dla komputera z punktu widzenia, jak on widzi się z dyskiem? To tak jakby nie istniał monitor.
To jest po prostu hub, dokładnie tak. Jak wpinamy, to ekran oczywiście się aktywuje, super głośniki się aktywują, bo myśmy o tym chyba za dużo w MacGadce nie mówili. Pokażemy Wam też to. Oczywiście kamera, mikrofon, to wszystko się włącza, ale jeżeli tu mamy podpięte dyski, skanery, mikrofony, drukarki, sieci, to po prostu jednym kabelkiem pyk i całość ożywa. To jest bardzo fajna sprawa.
Czyli to, co na 2017 rok musimy ogarnąć, to te kabelki.
Tak, tak.
Czyli jak mamy więcej tych urządzeń typu właśnie dysk, skaner, mikrofon i coś tam jeszcze, co mi się, drukarkę na kablu, jeśli ktoś jeszcze posiada, to wszystko sobie można tutaj podpiąć.
Sieć.
No, ograniczenie do 3, za sekundkę już wymieniliśmy więcej niż 3 urządzenia.
No można tu zawsze podpiąć huba, tak? Tylko pamiętajmy, że takie huby jak na przykład The Verge stosuje, to nieelegancko <laughs> wyglądają potem.
Dobra. Ale co teraz mamy robić, bo ja tak...
Jeszcze raz to samo.
Dubel.
Dubel. 3, 2, 1, go.
A to poprzednie się nagrało?
Tak, ale nie w całości.
Proszę.
No to słuchajcie.
O, i mikrofon się pojawił.
No tak. Możecie porównać Apple'owy design i design LG.
Tak. To, co mnie najbardziej, to co, nie wiem, razi, no nie ciężko powiedzieć, że razi, to, co jest najbardziej widoczne, to jest sposób, nie wiem, ramka, różnica między ramkami. Tak wygląda design Apple'owski. Jak już byśmy ściemnili zupełnie obraz, nie wiem, czy to się da zrobić, zakładam, że się da, proszę bardzo, to nie widać na pierwszy rzut oka różnicy między ramką a ekranem.
Tak.
No to tak Apple robi monitory.
Jedna przestrzeń.
A tak robi monitory cały zewnętrzny świat, wszyscy inni. No i proszę bardzo, tu jest ramka, a tu jest monitor. Mnie to razi, ja to widzę od razu.
Ale żeby też było jasne, ja osobiście, paradoksalnie, pomimo tego, że jest brzydkie, to wolę LG.
Bo?
Bo Apple uzyskuje wrażenie tej jednej płachty tym, że to jest szyba. Jedna szyba i tu mamy mniejszy refleks. Aczkolwiek to wygląda tak dzisiaj. Tak jak Michał zauważył, w MacBooku, tym 12-calowym MacBooku, co do którego ja jeszcze raz przypomnę, że moim zdaniem on ma najlepszy ekran ze wszystkich urządzeń Apple, pomimo tego, że nie ma DCI-P3. Tak? To jest jedyny nowożytny sprzęt Apple'a, który nie ma DCI-P3, ale ma tak diabelny kontrast, ma tak maluteńki refleks, że jak Marco Arment mówi, że on miał iMac'a 5K i MacBooka 12 cali przez 2 dni, bo oddał, bo mu się nie podobało i ten MacBook nie miał takiego dobrego ekranu, to Marco, postaw sobie te dwa komputery obok siebie przez dłuższy czas i się zastanów, tak? Mały ekran w tym małym MacBooku potrafi mieć to wrażenie tej płachty, ale nie ma refleksu. Słuchajcie, nie ma refleksu, więc tutaj ten zminimalizowany refleks, pomimo tego, że tak jak Michał zauważył, no
No piękne to to nie jest.
<laughs> i skrzypi, ale refleks jest mniejszy, więc jak ktoś ma tego typu podejście jak ja, że no tam czyta te literki, słuchajcie, jeszcze w wersji dla ślepych na ogół rozdzielczość, to ten mały refleks służy.
Nie, ale to jest, nie wiem, czy to jest widoczne. Nie wiem, to się zakładam nie uda pokazać, ale jak się zrobi coś takiego, to to naprawdę jest bardzo duże, dobre wrażenie robi.
Tak.
Chodzi o jakość czytanego tekstu, jakość tego wszystkiego zrobionego. No to jest klasyczna retina, to się bardzo przyjemnie ogląda, nie widać żadnych pikseli. No to nie razi, to nie jest szyba, która no nie wiem, odbija światło.
No bo to
Jest jakby tu narzekania z designem to jest raz, ale jakość tego ekranu trzeba oddać, oczywiście.
komfort pracy to jest dwa. Tak, więc żeby było jasne, ja jestem zadowolony, ja się bardzo cieszę, że oni poszli tą drogą, że refleks jest mniejszy, no bo hej, no nie jest śliczne, Zdzichu zobaczył, że ramka jest wyższa na górze, tak?
Ja zobaczyłem dopiero później.
Ale...
No faktycznie, no jest ramka wyżej, zgadza się, tak? No jest to niesymetryczne, no ale jeżeli to miało być dyskwalifikujące dla tego monitora, no faktycznie nie da się używać, ramka jest z góry wyższa.
No bo jak pracujecie, to patrzycie tu, Jak nie ma refleksu, to jest ok.
No i jeszcze można zrobić to, co już pokazywaliśmy.
Tak, i w ogóle można sobie tam pomachać, pogibać.
Tak, no i głośniki są w tym samym miejscu, w którym w tym monitorze.
Tak, głośniki są na dole. Tak samo jak tu, tak i tam są na dole.
I to jest słusznie, bo to na wszystkich różnego rodzaju filmach jest pokazywane, czyli że dźwięk, który, znaczy w filmach, rysunkach instruktażowych, dźwięk odbija się od stołu i wtedy jest lepsze wrażenie dźwięku. Wszystkie inne rozwiązania są gorsze. Bardzo, bardzo przyjemny monitor.
Tak, i to, o czym myśmy chyba, Michał, w końcu nie powiedzieli w tej MacGadce. Jak posłuchacie gdzieś recenzji innych osób, to tak mówią, że no wiecie, głośniki w monitorach to tam wiadomo, żadna specjalna rzecz i tak dalej. Te głośniki w tym monitorze są naprawdę przyzwoite. Są naprawdę fajne. Tak jak się wszyscy zachwycają głośnikami w nowych MacBookach Pro, to one zjadają oczywiście te głośniki w MacBooku Pro, więc ja jestem mega zadowolony z tego, jak dźwięk.
A jakbyś porównał głośniki tego i głośniki tego, porównywalne.
Mniej więcej to samo. Mniej więcej to samo. A mnie się zawsze głośniki w iMacu bardzo podobały.
No różnica jest taka, że tu komputer zbudowany, a tu musisz mieć <laughs> tu musisz mieć tę zabawkę.
Tak.
No ale to już jest oczywiste.
No ale słuchaj, jak go tak zamkniesz, to już tak pomijając wszystko, jak go tak zamkniesz i są te doki, które pozwalają ci go tak ustawić, to może być całkiem ładne i przyjemne.
Tak jest. Chcę coś powiedzieć, Miłoszu, o tychże monitorach.
Ja bym powiedział, jeżeli widać nas z drugiej strony, przepraszam, że tutaj no to wiadomo, to nasz nowy design, tak? <clears throat> Właśnie z Michałem rozmawialiśmy, że mógłby być różowy.
Także kolor Rose Gold moim zdaniem byłby ok. Nie, znaczy Rose Gold nie, ale jak byłby w Space Greyu ten tutaj iMac, to naprawdę źle by nie było, tak?
Space Black. Tak.
Bo to faktycznie różowa płachta na takiej wielkości mogłaby co niektórych gorszyć, chociaż Krystian mówi, nie sieje zgorszenia.
Nie sieje zgorszenia właśnie.
Tak, znaczy ten różowy oczywiście, tak?
Tak, natomiast słuchajcie, spójrzcie na ten monitor od tyłu. Czy on wam coś przypomina? <coughs> Next, <coughs> next.
Tak. No to jest taki, tak, to jest taki design sprzed 20 lat. Tak się robiło te komputery.
To mnie to osobiście przypomina tego Next Cube'a.
Next, next, tak.
Jego monitor i to, jak one były prezentowane, więc myślę, pamiętacie tę teorię, że to Apple to zrobiło.
Okej, to jest tak.
Apple to zrobiło.
Co, mam usiąść? Dobra. To jest też taka, wiesz Miłosz, to jest, z jednej strony jest taka rozmowa, że to jest coś, co jest z tyłu. No nie patrzysz na to, a z drugiej strony to jest, przypominam, co Jobs zawsze mówił, że oni to szlifują nawet wewnątrz, żeby było piękne, bo wiesz, że tak, jaki jest sens robienia, wiesz, żeby było z tyłu szafa była piękna, skoro i tak jest przystawiona do ściany.
Że dobry stolarz umie wszystko. Bo to...
Tak? Bo ma być piękna, tak?
Tak, to oddaje piękno.
Bo ma być wszystko, ma być łącznie z układami w środku, że to ma być równiutko, ładnie, pięknie i tak dalej.
Tak.
No to ja tu mówię, to jest dla mnie dużo, wysoko oceniam design tego, tak tego oceniam tak średnio. To jest po prostu jeden z wielu monitorów, jakie są na rynku. Aczkolwiek jeszcze raz powtórzę, jak się tak popatrzeć na ten ekran, no to to jest coś fantastycznego. To jest.
No, a ja jeszcze raz podkreślę, że ja się cieszę, że tu nie ma szyby, że jest brzydki, ale nie ma szyby, ja się cieszę.
Mhm.
To są nowe monitory na hałdę w K7.
A jest jakieś oprogramowanie, które chciałem kupić, a nie mogę, bo jest za darmo i ja kombinuję, co tu zrobić, jak reklamy usunąć, żebym ja kupił i parę groszy im tam wpłacił.
Tak.
Nie pamiętam już, co to jest, także, ale jest coś takiego, że chętnie bym zapłacił.
No.
Ja tutaj MacGadkę zasubskrybowałem w tym komputerze, tak, bo nie była, nie mogę, a bo to jest nowy użytkownik.
No. Bo to jest nowy użytkownik, to naturalnie.
To dlatego. Tak, coś jeszcze? Tak? Chciałbyś coś jeszcze? Tak, oprócz tego? Testujemy nowy, znaczy ja testuję, bo nie widziałem wcześniej program do subskrypcji podcastów na Macu, żeby nie uruchamiać iTunes.
<coughs> Tak.
Tak, no i uwaga, program nazywa się Downcast. Jest i działa.
Bardzo fajny. Bardzo fajny jest też na iOS-a.
5 euro z Mac App Store'a.
Chyba tak, ale warto. Wspierajcie deweloperów.
Tak, kupcie od nich coś czasami.
Dokładnie.
Tweetbota tu nie ma zainstalowanego.
Chyba jest.
Nie, jest, przepraszam, jest Tweetbot. Jest, przepraszam, odwołuję to, co powiedziałem, jest Tweetbot, w porządku, podstawowe narzędzie do pracy. Nie, no nie trzeba co autoryzować się wpisy, a nowy użytkownik, ale jest zainstalowany, Miłosz, zwracam honor, podstawowe narzędzie do pracy jest.
No bo nowy użytkownik. Jest Tweetbot. To chyba nawet tu jest.
Jest?
No jest.
Jest, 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 jest. Jest Tweetbot.
Jest Tweetbot. Jak żyć, da się żyć.
No, bez tego ciężko. Sorry, a biała ściana z tyłu ci nie przeszkadza?
Głowę? Nie, nie, jest dobrze. Klinicznie jest. Jak w salonach Apple. Ma być.